Witam Was ponownie. Dzisiaj zaprezentuję grę chyba już wszystkim znaną, powinna być przynajmniej znana, Left 4 Dead 2, tudzież 2, jak ktoś woli po angielsku cały tytuł. Gra jest świetna, szczególnie jak się ma z kim grać, nawet z randomami się gra dobrze. Są fajne, fajnie są tryby skonstruowane, są inne mapki, tak, że tak powiem, ściągane, tak jak w CS-a jest świetne. Trochę więcej ludzi mogłoby grać, ale jak się ma z kim, zawsze wszystko fajnie idzie. Tutaj pościągałem trochę addonsów. Jest tego pełno, jak ktoś chce model zwykły gry, to jest zwykły model, jak ktoś chce inne dźwięki, to ma inne dźwięki. Ja tu włączyłem wszystko, chociaż normalnie na tym średnio lubię grać, że tak powiem, bo to są dziwne rzeczy, jak widać jest Leroy Jenkins, jest Benny Hill jakiś i tak dalej, i tak dalej. No, troszkę się przycięło. Mam takie serwery grupy, mam tam przegrane około 106 minut. Ale nie, to jest w ciągu ostatnich 2 tygodni, 64 godziny łącznie, czyli chyba nie jest źle. Przecież mam gry, w które grałem więcej osobiście. Co kampanię zagrać, to jest... Pokażę kontrę, bo kontra jest chyba najciekawsza, wezmę szybką. Są fajne mapy ściągane, ale ich chyba nie zaprezentuję, bo tak jak powiedziałem, mało osób na tym gra. Grają Polacy, jak widać, jest na przykład Maciej.pl, Raven, nie wiem, czasami trochę dobiera Ukraińców, trochę Białorusinów, ale generalnie to jest rzadkość, chyba że wejdziemy w jakiejś dziwnej godzinie lub jest po prostu jakiś dziwny okres, może tak bym to ujął. Mi się gra bardzo podoba, jest w rozsądnej cenie, jest chyba tańsza niż jedynka. Zawiera, że tak powiem, mapy z obydwu części. Teraz mam nadzieję, że nie będzie za cicho. A jeszcze przygłośnie na chwilę. Żeby... Kontra jest chyba tutaj najciekawsza. Kampania jest fajna. Ping 138, gdzie mnie dorzuciło? Do jakich serwerów no magicznych? 15 spada na szczęście. Tu jest mapa o nazwie... Czemu to auto ma taką dziwną teksturę? Nie chciałem się robić. 99 spada, dobrze, to już z pingiem. To było głupie, ale... Nie, źle to rozegrałem. Totalnie.
No, boomer tu dobrze zrobił, muszę mu pogratulować. Jakimś tutaj mistrzem tej gry nie jestem, muszę od razu powiedzieć. Gram dosyć, może powiedziałbym, casualowo. Widziałem do dużych prosów, 1000 godzin w to mieli przegranych. Wiedzą, o co chodzi w grze. Więc, no, przy nich to ja jestem po prostu nikim. Ale trafiamy też na ludzi takich luźnych, że tak powiem, takich jak ja gram. Nie wiem, czemu u nich dwóch umarło, już koniec rundy. Tryb kontra polega na tym, że są te same mapy. Mapy są normalnie podzielone na etapy. Teraz w etapie gramy, i że tak powiem, przetrwańcami, czyli po angielsku survivors, brzmi to lepiej o wiele. Gramy mutantami. Mutantami po angielsku to jest, to chyba nie muszę tłumaczyć oczywiście. Teraz wchodzimy w tryb odrodzenia i chyba będziemy ludźmi, dobrze. To jest jakiś początek rundy jeszcze, więc to nie jest źle.
This really it? We're gonna run away to some island?
Jakieś tu są komendy chyba.
So long, world. Good luck with all the zombies.
Te napisy są trochę duże na tej rozdzielczości, ale never mind.
Trusted CEDA.
Są te tutaj napisy, mówiłem te, co oni tak mówią.
We trusted the military. And they left us to die.
Gra ma trochę inny, i to jest mapa z jedynki, czyli ma większy klimat, bardziej taki smutny, taki bardziej o zombie, bym powiedział.
We're on our own, kid.
Te skrzynki to są z eventu, więc proszę na to nie zwracać uwagi. W trybie kontrze tam się różnie respią, tak samo jak w kampanii, tam pillsy, tam apteczki i tak dalej, i tak dalej. To ja nie muszę tłumaczyć, chociaż są punkty stałe broni. Jak na przykład w tamtym kontenerze tam był boomer. Świetnie rzuciłeś tego mołotowa, nie wiem, co on miał w ogóle dać. Boomer. Właśnie chciałem tego boomera zdjąć, bo ja wiem. Jak się mówi i się gra, to trochę się ciężko skupić na obydwu rzeczach. Tu będzie broń. Mówiłem, że jest broń. Zawsze tu jest broń. To są takie punkty stałe, czego on znowu nie umie zrobić. Bloks. Tak, szalej. Gdzie jest czwarty? Dobra, są wszyscy.
Reloading.
To jest fajny tryb, trzeba powiedzieć. To jest taki trochę już na strasznie ustawiony na współpracę, bo samemu tu wiele nie zdziałasz.
Stop shooting.
Ale coś tam się dzieje znowu. Trzeba współpracować ze sobą. Najlepiej, tak jak powiedziałem, grać z kimś, kogo się zna, z jakimiś przyjaciółmi. Jak ktoś nie ma przyjaciół, no to trochę przykro jest. Trzeba grać tak jak ja z randomami. Mam tam kolegę jednego. Znaczy było ich szczerze więcej, ale mają, że tak powiem, za dużo gier. To jest trochę też taki problem, jak się ma dużo gier, to się samemu nie wie, w co grać. Jest za dużo możliwości. Nie wiem, czy mam kontrol na ten. Nacisnę kontrol raz i mi skacze. Zauważyłem, że to mam ostatnio w wszystkich source'owych grach.
Not cool.
Bum. Super, teraz zagraliście. Rush tank. Super. Tu jest boomer. Boomera się nie niszczy, bo wybucha tym, czym mnie obrzygał.
Też żółć przyciąga generalnie te zombiaki. Uuu, tu ktoś super to rozegrał. I nie widzimy niczego. Nie mogę ci pomóc. No czekaj, bo tu Hunter jest, no. I teraz musisz go zabić. Już umarł. Świetnie.
I didn't think you were getting back up.
No strzelaj, no.
I'm no doctor.
Weź ją podnieś, ja umarnę chyba. No nie mam szans, żebym to 100 życia musieliby się pośpieszyć szybko. Są niby apteczki.
Hell It doesn't look bad.
No podnieś mnie z łaski swojej, ja tu padnę. No i to jest właśnie taki logika żelazna graczy.
How bad are you?
Jeszcze smoker tu jest gdzieś. Mam te napisy po to, bo one strasznie dają.
Hey, thanks for not forgetting me.
Come on, man, use your first aid kit.
No i on olał, no. Who cares? O, lepiej olejmy. Lepiej na tym wyjdziemy. Łom, nie chcę łom, to nie jest Half-Life.
Oh, shit, I just hurt.
Apteczkę daj, no daj, weź.
Weapons over here.
Jesus. Jest ciężko, ja nie wiem, jaki to jest poziom. Jest ciężko, to trzeba sobie wziąć tu po medyko. Tak, biegnijcie, na pewno zdążę się podleczyć. To są właśnie granie z randomami, tak jak mówię, to trzeba liczyć się z wszystkim. Jest i boomer.
Bad.
Więc nie widać czasami trochę po boku, tak jak w tym wypadku. Są takie tajne, tajne taktyki prograczy. Do... Peter też jak umiera, to zrzuca ten kwas swój. Dwóch spitterów? To znaczy, że jest bot. Mhm. Dobrze mówię. Plox, Plox. Guys, really. Tam coś było. Akin. Padniemy. Tank jest takim trochę... Takim bossem, tak bym to określił. Jak on tu jest, to już... Albo go skaracie, albo on was skara. Po prostu taka jest zasada. Charger Chasing.
I need some help over here.
Tak już padam. Tak jak najwięcej życia zdjąć. Może ta Zoe? Zoe coś zrobi? Nie, nie zrobi. Tak doszliśmy dalej od nich, więc dałem najwięcej obrażeń 48, czyli pół życia mu prawie ściągnąłem, jakby kręgosłup ci pykł. Jakby oni się ogarnęli, to by moglibyśmy go skarać. Ale mam więcej punktów. Ta gra jest generalnie na punkty, ale my nie okłamujmy się, grać w to na punkty to jest trochę. Granie dla staców generalnie jest śmieszne, chyba że ktoś się, wiesz, ktoś się postawi komuś i wy jesteście gorsi, albo na jakichś turniejach, chociaż wątpię, żeby turniej z Left 4 Dead'a. Ładowanie, ładowanie. Ready up HUD. Jakieś tu są... Jakieś modzisze są, jak ja to mówię, modzisze są. One są generalnie dobre, ale na przykład jest serwer 10 na 10.
Sounds good to me.
I czemu addonsy nie działają? Powinny być addonsy, ja tu mam... Miałem miliard addonsów, jak widzieliście, nie działa nic. Teraz się zorientowałem, to ogarnę potem. Poland Piastów. Czyli są Polaczki, tak jak mówiłem. Znaczy Polaczki, ja tak generalnie mówię. Nie wszyscy są Polaczkami, ale nie wszyscy ogólnie do Polaków mam średnie podejście. Ten koleś leci sam na pałę. Trzeba mu zrobić... A, bo to jest ta mapa, dobra, już ogarnąłem. Mamy dużo czasu. O, my mamy... Nie, haksy, haksy, nie, haksy. Nie ma co tu jolować, że tak powiem.
Watch out!
Nie wiem, jak to rozegrać. Totalnie. Nie wiem, jak to rozegrać. Gotowe, zobaczymy. Attack guys. Tak.
Grenade, but this'll do.
Tak, mam atakować, to mam paść od razu, to nie jest żadna... Teraz można by było robić taki YOLO run. Nie trafię, aaaa! No, widzicie, właśnie mój imba skill. Ciężko jest trafić Chargerem. Charger jest bardziej takie wąskie zaułki, wtedy wszystkich wala w powietrze i się przydaje. Jak mówię, nie jestem prosem w tej grze i nigdy nie byłem, nie uważam się za takiego. Bo nie problem jest w tym, że trzeba wyczuć, trzeba mieć tak zwany mózg, jak to mawiają, że widzicie, tak ten smoker teraz ładnie rozegrał? To właśnie o tym chodzi z tym mózgiem, że skill skillem, ale trzeba używać swojego własnego rozumu.
Mogę wejść tu. Mogę nawet wejść tu. A nie wiem po... Dwa... Za daleko. Nie, nie chcę się o ten... Nad nim się tekstur tu nie chciało zrobić. Chociaż... Wiecie, ja nie jestem taki... Widzieliście, jakie to były tryki? Tryki z Ameryki. Flox. Widzicie, trzeba na spokojnie, to nie jest jakaś gra taki, że tak powiem, mus. Trzeba spokojnie tu zdjąć go i teraz tank tam może spokojnie kozaczyć, może brać na siebie. Czemu zginąłem?
Come on, come on, you're okay.
Co? Aha, ten koleś tu przyszedł, dobra, ogarnąłem. Zrobię chyba ewentualnie drugą część. Spróbuję ogarnąć addonsy, może na jakiejś customowej mapie to puszczę. Chcę te addonsy, bo mi na addonsach zależy. Bo tam widzieliście dużo, dużo takie, jak powiem, takie funy były. Jak to się mówi, funy. Idź stąd. Świetnie to rozegraliście.
Hold up, I gotta heal.
Spitter musi to tutaj, dobrze.
Reloading.
Jeden z nich leży. Nie wiem, czemu te addonsy nie działają. Jestem zaskoczony tutaj. Tu jest wszystko dobrze, tu jest też wszystko dobrze. Powinno być, tam było tego multum. Multum to jest najlepsze określenie, jakie znam. Multum. Kolor, inne wybuchy były, inne dźwięki, tam było wszystko, dosłownie wszystko. Wow! Wow, chłopaki, to teraz macie już po swoim... Gdzie on jest? Dobra, rozumiem, że pady. Nie, to trzeba jakoś tutaj... Stracimy tanka, stracimy wszystko. Raven, muszę Raven złapać. Aj! That's just skill, mad skill, bro. Jeszcze zostało tylko dwóch do skraju. Czemu on się uwolnił? Z jakiej racji? Ja się nim zajmę, tylko potrzebuję tak zwane... O, to potrzeba, go potrzebuję. Dobrze. Protang, ale długo przeżył. Nie wiem, czy to jest protang, ale dużo przeżył, naprawdę. Postarał się. To, że on tyle przeżył, może to jest jakiś ciężki poziom, bo tu widzę 3 tam chyba 9k życia ma ten tank, więc nie wiem, czy to nie był skill. Nie wiem, czy jego skill, czy po prostu tyle życia ma.
Lubię sobie to co poszczelać zawsze. Trzeba tak. Oj, oj, oj.
You know what I miss?
O nie, już się naprawię.
Checking email, seeing what's new. Keep your computers,
Bzdury zatrzymajcie dla siebie. Fajne mają teksty po prostu.
Bill, did they have TV when you were young?
I'm with you.
Wiem apteczki, jestem imbaprosem. Chciałem polecieć jak takie solo yolo. Ciu. Same Polaki tu są. Adrenalina się przydaje. OP. Sęk polega na tym, że jak się ma na siebie żółć boomera, czy tam jego żygi, trzeba sobie pomagać. To jest rzecz, której dużo ludzi nie wie. Na tym polega ta gra, na współpracy, tak by grać w jakiegoś mobę, mówię już jakiegoś mobę, żeby to nie być strasznie stronniczym. A ten poleciał YOLO solo. Solo YOLO, solo YOLO, przepraszam, tak się mówi. Francis! No weźcie tam, no. Chłopaki. Tu coś leży w ogóle, czemu nikt tego nie weźmie? Ja sobie wezmę. Największy gracz imba. Non-stop party. Tam coś skwierczało. Właśnie tak już słyszałem, ale... Przyjdzie tank, to będzie największa kaszana. Czy tak niektórzy uważają tą grę za durną nawalankę? Jest tu dużo strzelania, tak jak widzicie, to jest jakieś spadki. Ale gra jest jednak satysfakcjonująca, jak to się mawia. O, żygi są dobre na niego, wtedy wszystkie zombiaki go atakują. Tak też można robić. Dobra, to ja w tym miejscu mojej porażki skończę nagrywać, żebyście nie oglądali tej mojej męczarni, mojego osobistego piekła. Dziękuję wam za uwagę. Spróbuję zrobić drugi materiał na jakiejś customowej mapie, na tych addonsach, żeby to wszystko ładnie, zgrabnie działało, co ona właśnie zrobiła. Dziękuję za uwagę i żegnam. Takie trochę sztampowe określenie, ale zawsze jest fajne.